Siemano mordy, z tej strony Majki Team Pleciona, wasz ulubiony wędkarz. Znajdujemy się właśnie pod Pleciona Dream World. Mamy końcówkę roku, więc zabiorę was taki pożegnalny tour po całej Plecionie. Od nowego roku bardzo dużo się zmieni, parę lokalizacji już nie będzie, więc zaczynamy od Dream Worldu, naszego sztandarowego sklepu. Let's go! Mordki, obecna sytuacja zmusiła nas do tego, że mamy pięć lokalizacji różnych magazynów i może się zdarzyć, że będzie takie zamówienie, w którym towar trzeba będzie zebrać z każdego z tych magazynów, dlatego dzisiaj wszystkie te miejsca Wam pokażę. Jesteśmy teraz w nowej części Dreamworldu, starą część już zapewne znacie. Jeżeli nie znacie starej części, to cofnijcie się do wcześniejszych filmików lata wstecz, pokazywaliśmy Wam ją dokładnie. Zapraszam teraz, przejdziemy po kolei, pokażę Wam, co mamy z nowości. Nowością u nas w sklepie jest lodówka z browarem. Głównie mamy tutaj w tym momencie piwo alkoholowe, gdyż bezalkoholowe rozchodzi się w bardzo szybkim tempie. Oczywiście nie jest to towar na sprzedaż, jest to towar taki dla naszych klientów, którzy tu przychodzą, dokonują zakupów, także mogą sobie wypić jedno, dwa, trzy piwka maksymalnie, tak? Są przeznaczone, bo nie chcemy tutaj robić jakiejś tam upojni. No, to jest taki gadżet do tego wszystkiego. Weszliśmy też w tym roku po raz pierwszy w żywność. Mamy, mamy całą żywność dostępną z Jack Linksa. To jest wołowinka. Bardzo fajne rzeczy, sam z tego korzystam. Słuchajcie, to może taką małą reklamę zrobię. Batoniki wołowe, plus do tego biltong. Bardzo fajne takie kawałeczki wołowiny takiej naturalnej. No a reszta to są takie już stylizowane na Amerykę, typowa taka Sweet and Hot, to jest taka najpopularniejsza wołowinka, kawałki. Dużo ludzi to właśnie jak wyjeżdża na, wy, na wyjazdy wędkarskie, to zabiera, bo to ma długi termin ważności i zawsze jaka taka rezerwa jedzeniowa jest na łódce. Tutaj tak, szybciutko przelecimy. Porobiliśmy całe ściany tematyczne, czyli ściana firmy D A M, wszystko mamy całą ścianę blach. Dalej może zaproszę Was tutaj do odzieży. Mamy teraz sezon zimowy, więc rozszerzyliśmy tutaj ofertę o, o, o wszystkie możliwe dostępne kombinezony tak naprawdę na rynku. Jest Westin, IMAX, Savage, Prologic. Jest w czym wybierać. Nawet mamy Geoff Andersona, bo wiele osób już nie ma, bo zmieniła się dystrybucja teraz. My mamy ca- cały czas w ciągłej dostępności. Oczywiście wędki, do tego jest mnóstwo, rozszerzyliśmy oferty. Tu jest strefa sumowa. Przeszliśmy, tutaj przenieśliśmy akwarium. W naszym akwarium troszkę się pozmieniało, mamy nowe rybki. Jest niszczuka krokodyla, Mamy, mamy Arapaimę, także, także jest ciekawie. Tutaj resztę obrotówek daliśmy, no i nowość, słuchajcie, która już dosyć jest przebrana, bo ten rok przez pandemię jest dość ciężki. Firma Mepps. Nie było, nie było jej u nas bardzo długo, wiele lat. Teraz się pojawiła, no już powiedzmy połowa jest wyprzedana. Tutaj przerzuciliśmy wszystkie, wszystkie gumy takie mniejsze z firmy Savage. Tutaj Delalande. Delalande to jest firma, która jest znana przede wszystkim z Sandry. To jest popularna, wiele, wiele lat znana guma. Teraz jest odświeżona, ma wiele, wiele różnych kolorów, w mniejszych, większych rozmiarach. O, tu jest na przykład rozmiar większy tej Sandry na szczupaki. Ludzie, którzy łowią sandacze, to zapewne stosują tej wielkości rozmiary. Bardzo ciekawa guma od, od Delalande to jest szkieletor. On ma wyciągane oczy. Zobaczcie, można wyjąć oczy. Zamiast tych oczu można włożyć e, twisterki do tego, także on, on jak płynie, to e, faluje dodatkowo. No i to jest hit sprzedaży z Delalande. Nie wiedzieć czemu, ale po prostu może to jest coś niesztandarowego. E, guma z dwoma kopytami. Idzie to najlepiej z tego wszystkiego. Nie spodziewaliśmy się, ale często tak jest, że człowiek coś zamawia, nie spodziewa się i to wychodzi po prostu rewelacyjnie. Savage, większy Savage, nie będziemy się nad tym rozdrabniać. Nowości z Berkleya, to, to dość ciekawe gumy. Fajnie, firma Berkley. Zobaczcie, takie coś śmiesznego. Już ludzie wymyślają, starają się jak mogą, wszystko. Słuchajcie, tu jest bardzo fajna rzecz. To zrobiliśmy całą ścianę jerkową. To nie wiem, czy w Polsce jest drugi taki sklep, który miałby tak dużą ścianę jerków. To jest tu i tu, czyli półtorej ściany tak naprawdę jerków. Po jerkach mamy jakieś tam swimbite'y, troszeczkę Strike Pro. Weszliśmy też w tym roku w firmę Jackson, Jackson Poland, także polskie woblery Jacksona tutaj są. Część woblerów Jacksona jest w ogóle produkowana w Polsce przez firmę H R T, to jest taka ciekawostka. No i też kolejna firma z polskim rodowodem, czyli firma Relax, w którą weszliśmy w tym roku. Jak widać, mocno przebrana ta firma. Tutaj cała ściana była tego, została powiedzmy połowa. I to pokazuje, co się sprzedaje właśnie. Zobaczcie, nie sprzedają się tutaj y, przynęty z Relaxa. Y, to są przynęty takie, mm, takie vipery to się nazywa. Takie twistery. Ja tego nie zamawiałem, ale w firmie Relax powiedzieli mi, że to jest hit na szczupaki, ale jeszcze o tym ludzie nie wiedzą, że to jest hit. Może przyjdzie pora, że to się zacznie sprzedawać, bo sprzedaje się wszystko prócz yy, tego. No i oczywiście zobaczcie, mamy takie wielkie kopyta, także to też jest dosyć ciekawa rzecz, bo tu mamy za nieduże pieniądze. Zobaczcie, tu mamy dwadzieścia pięć centymetrów przynętę tej wielkości i to kosztuje dwadzieścia pięć złotych za dwie sztuki. To jest niesamowite. I tu tak samo takie kopyto duże. Klasyczny Reaper Policjant, dwadzieścia centymetrów, dwadzieścia pięć złotych również, więc nieduże pieniądze. To może być na jakąś rzekę, gdzie, gdzie się urywa tych przynęt sporo.
Przejdziemy teraz do, do starej części, tak żebyście jeszcze szybko zobaczyli, jak fajnie zyskaliśmy taką przestrzeń tutaj w sklepie. Przechodząc jeszcze warto zerknąć na Nuras Mouse'y. Tego nie było cały sezon, teraz pod koniec sezonu to wjechało. To są takie ala myszy z dużym twisterem, bardzo popularna rzecz. No i teraz przechodzimy, zobaczcie, jaka to jest przestrzeń fajna. Tu możemy sobie usiąść na kanapie, właśnie wypić sobie piwko, e, poczekać sobie, żona może poczekać na męża, który robi zakupy też, żeby się nie denerwować, wywali sobie trzy browarki, będzie się fajnie czuła na pewno. No i przestrzennie przechodzimy tutaj do starej części. No w starej części też się troszeczkę pozmieniało, ale tutaj Wam jak gdyby tego wszystkiego już nie będę pokazywał. Zachęcam Was, żebyście tutaj wpadli, jeśli nie byliście w tym roku jeszcze u nas i sobie to wszystko obejrzeli. A teraz przechodzimy na takie nasze zabezpieczenie, magazyn zabezpieczający, czyli szekle. Tutaj jak widzicie w sklepie dzisiaj jest jeden klient, ale w sumie jest dwanaście osób, bo jedenaście osób zbiera właśnie towar do waszych paczek i żeby oni się mogli szybko przemieszczać pomiędzy tymi naszymi punktami, pod każdym punktem stoi taka hulajnoga i wsiadamy, żeby po prostu nie marznąć i na hulajnodze sobie o, po prostu to jest szybki. <laughs> Dobrze, że ojej, jej, jej, prawie, ojej, jestem, widzicie, jestem aż za szybki. Pod, podjeżdżam, hulajnogę zostawiam pod, pod wejściem i wchodzimy do magazynku. Tutaj w tym miejscu w zasadzie przyjmujemy dziewięćdziesiąt procent naszych dostaw. Właśnie tutaj Radek z Wojtkiem sprawdzają dostawę z Dragona. Ten towar jest sprawdzany, oni od razu go rozdzielają. Część sprzętu właśnie przenoszą na sklep, część dają zabezpieczenie. Tutaj, jeżeli czegoś jest bardzo, bardzo dużo, albo to są gabaryty, to przenoszą go do naszego magazynu na ulicy Kresowej. Tutaj są właśnie takie porobione regaliki, które już pewnie widzieliście we wcześniejszych filmach. No i tutaj jest takie zabezpieczenie. Tutaj są, znajdują się jakieś takie towary troszeczkę mniej chodliwe, których nie ma na sklepie właśnie tam na Dreamworldzie, albo po prostu jeśli czegoś mamy znacznie, znacznie więcej i potrzebujemy takie zabezpieczenie mieć, wędki, kołowrotki, e, właśnie to jest fajne, są takie rzeczy do szybkiego zbierania, czyli główki jigowe, e, jakieś przypony, plecionki, tak żeby to było szybciutko pod ręką. A tutaj w tej alejce, do której właśnie wchodzimy, tu mamy zabezpieczenie kołowrotków i wędek. Tu są całe ściany kołowrotków, niektórych kołowrotków to jest na przykład po, po dwadzieścia trzydzieści sztuk, ponieważ no, potrafimy dziennie na przykład jednego kołowrotka Ryobi potrafimy dwadzieścia trzydzieści właśnie sprzedać, więc on tu musi być. Jeżeli on się kończy, to na przykład mamy jeszcze jeden kontener, gdzie on się znajduje i wtedy jest tutaj donoszony, żeby w tym miejscu mógł być do zbierania. Teraz jeżeli już mamy zebrany towar z, z tych dwóch punktów, to lecimy do pakowalni i tam y, następuje nadawanie i wysyłanie paczek. Także najdłuższa teraz przejażdżka przed nami. Lecimy.
Tutaj znajduje się nasze biuro, tu pracuje głównie to, Tomek z Pikaczem. Oni dbają o zabezpieczenie, aby oferta na naszym sklepie internetowym była cały czas aktualna. Ale w przyszłym roku tu będzie salon motorowodny. Jak już widzicie, przygotowujemy się do tego. To jest nasze najnowsze dziecko. Boże, jakie to jest piękne. Zobaczcie, jakie to jest śliździutkie, piękniutkie, błyszczące, amerykańskie wręcz. Panie operatorze, zapraszam, tak pokażemy tylko taką migaweczkę. Nie za dużo, żeby po prostu nie przepalać, bo o tym będzie oddzielny materiał. Zapraszam, jesteśmy z kamerą wśród zwierząt. E, numer jeden, Pikacz, czyli e, człowiek z Pokemonów. E, numer dwa, Tomasz Żaroń. Jak widzicie, pracują dzielnie tutaj nad zabezpieczeniem naszego sklepu e, in, internetowego. Tu jest mistrz, tu jest Małgorzata. Pięknie się bawią, brakuje tylko mało laty i byłoby wspaniale. Dobrze, wychodzimy stąd, są dwa kroki. Dosłownie dwa kroki i jesteśmy już w naszej pakowalni. Tu jest całe centrum wszystkiego, tu się wszystko dzieje. Zobaczcie, mają taki daszek fajny, tutaj mają właśnie tuby zabezpieczające. I wchodzimy, tu się dzieje wszystko tak naprawdę.
Nie, to Mirwon.
Ale czuć alkoholem. Ja pierdzielę, to takim przetrawionym. <laughs> Grubo, grubo. Yy, no witam, to są tutaj chłopaki, yy, działają właśnie nad paczkami. Może pokażemy po kolei, jak to wszystko wygląda, czyli yy, przychodzimy tutaj z towarem, z karteczką spakowaną. Przychodzi się tu do kierownika, tak? To jest kierownik właśnie i jemu się tutaj to wszystko wrzuca, tak? Takimi tutaj yy,
Znaczy tak, no to idzie do nadawania paczek i tutaj są paczki nadane do pakowania.
do nadawania, dokładnie. I kierownik tutaj z Robertem yy, nadają to. No i tutaj jest to pakowane, ale jeszcze jest jedna kwestia, tak jak mówiłem, mamy jeden magazyn, ten stary Kresowa, do którego za chwilkę jeszcze się przeniesiemy. I zobaczcie, oni tutaj przekazują im numerkami do pewnych zamówień rzeczy, żeby już nie trzeba było tam dzwonić, więc jak ktoś ma w zamówieniu numerek, to tylko szuka tutaj, dorzuca do zamówienia, sprawdza, czy się wszystko zgadza i zamówienie jest gotowe.
Wysyłamy y, dwa razy więcej paczek, wysyłamy szybciej te paczki. No i jakby cały system tutaj pracy nam się polepszył, nie? Więc jest lepiej, no.
Jest lepiej, ja może tak bym chciał powiedzieć od siebie tutaj, pochwalić chłopaków, że ostatnio wysłali dwieście siedemdziesiąt paczek.
Tak, tak, ostatnio było dwieście siedemdziesiąt paczek, więc teraz w takich granicach dwieście, no to można powiedzieć, że to jest no, na porządku dziennym.
Właśnie tak sobie tutaj rozmawialiśmy z chłopakami ostatnio, że widzieliście, jak to wszystko wygląda. No to jest bardzo kiepski system, który tutaj mamy w tym momencie. Jeżeli chłopaki są w stanie wysłać dwieście siedemdziesiąt paczek, a firma, która nam robi system, twierdzi, że będziemy cztery razy bardziej efektywniejsi, to ile wyślemy w przyszłym roku paczek, myślisz, w najlepszy dzień?
No to, no to myślę, że osiemset to tak będzie Na porządku dziennym, no to powinno być tak.
Rozumiecie to? osiemset paczek dziennie w przyszłym roku, także przed nami nie lada glatka marketingowa na przyszły rok, bo wysłać, wysłać w przyszłym roku będzie łatwiej wysłać niż sprzedać.
Zdecydowanie. Tak, łatwiej, oczywiście tak. Teraz zadanie twoje, żebyśmy mieli.
Tak, bo w tym roku łatwiej było sprzedawać zdecydowanie te produkty. W wielu momentach musimy wyłączać reklamy, bo po prostu nie byliśmy w stanie po prostu wysyłać tyle, ile wchodziło zamówień. W przyszłym roku jest po prostu przed nami bardzo duże wyzwanie.
Tak, zdecydowanie.
Słuchajcie, szybkim transportem przenieśliśmy się do Pleciona Garage, czyli miejsca, gdzie zaczęła się cała Pleciona i tutaj tak naprawdę jesteśmy po raz ostatni z kamerą, ponieważ tego miejsca od przyszłego roku nie będzie. Chodźcie, zobaczycie, ile tutaj zmieniliśmy od ostatniego czasu, kiedy tu byliście z nami w zeszłym roku. Zobaczcie, postawiliśmy taki namiot tutaj w międzyczasie, bo to się dużo rzeczy zmieniało. Tu była główna wysyłka jeszcze w połowie roku i potem dopiero na jesień przenieśliśmy się z całą wysyłką na wał, więc chłopaki tutaj pracowali pod tym takim namiotem harcerskim. To jest taki harcerski namiot wodoodporny, więc nawet jak padał deszcz, to to były paczki pakowane. Teraz no, są przyjmowane bardzo duże dostawy tutaj zabezpieczeń, na przykład kombinezony, jakieś skrzynie, typowy gabaryt, jakieś opakowania do echosond. To jest tutaj prze, przetrzymywane. I tutaj zobaczcie, tu mamy wejście, słynne drzwi od garażu, stąd nazwa Pleciona Garaż, a tutaj mamy takie tajne przejście, przechodzimy przez tą kotarę i znajdujemy się pod takim chińskim kontenerem skamuflowanym. Tam można troszeczkę wjechać do środka i zobaczyć. Tu mamy głównie tekstylia, ubrania marki Pleciona oraz Hype Tackle, czyli, czyli wszystkie nasze bluzy, koszulki. Tego trzeba zamawiać w dużych ilościach, więc to jest takie nasze zabezpieczenie. Tutaj wchodzimy już do Pleciona Garage. Tutaj się tym wszystkim opiekuje Kacper od dłuższego czasu, którego pewnie spotkamy. O, jest właśnie Kacper, chodzi tutaj, przekłada. Także mamy tu jeszcze pewne jakieś zabezpieczenia, które e, zabezpieczają jeszcze tamte magazyny. No ale już niebawem od nowego roku przejadą na nowy, piękny, śliczny magazyn, e, szeroko technologicznie rozwinięty. Chodź Kacper, tutaj może e, do nas na dwa słowa.
Dużo się nie zmieniło, tylko tyle, że przenieśliśmy całą wysyłkę na punkt tam przy Wale Miedzeszyńskim, stąd już tylko idą takie pojedyncze paczki, ewentualnie dowozimy towar chłopakom. No tak jak tutaj Michał mówił, ten punkt już, że tak powiem, jest powoli zamykany.
Tak wiesz, ja się czuję, jakby to taka była już umieralnia, prawda, poniekąd. Jest tak spokojnie.
No trochę tak jest, no zostałem...
Kiedyś tutaj to miejsce tętniło życiem, leciała muzyka, ludzie biegali, śmiali się. Teraz jesteś sam, jak się czujesz tutaj?
No właśnie to już sam fakt, że tutaj zostaję sam i chłopaki, że tak powiem, przyjeżdżają do mnie rano, zbierają tam rzeczy, które są potrzebne do wysyłki i wyjeżdżają i zostaję tutaj Tylko z tymi paczkami, no to już to tylko świadczy o tym, że
Ale jakoś się trzymasz tym wszystkim, psychicznie dajesz sobie radę, że no bo tak, ja wiem.
no jest ciężko. No jest teraz tym bardziej, że
Jeszcze wytrzymasz miesiąc, dwa i będziesz znowu z całą ekipą, wszystko wesoło będzie, zabawnie.
no też mi się tak wydaje, że powinno ten, no bo tak jak mówię, no zima się zaczęła, ciemno się szybko robi, ludzie w depresję wpadają i
Naprawdę. No, bez kitu. Wiem, że jest ci ciężko, Kacper, dlatego trzymam za ciebie kciuki. No i życzę, żeby ten okres się jak najszybciej skończył, się jak najszybciej przenieśli do nowego miejsca.
no też sobie tego życzę i tutaj Plecionie ogólnie.
Dziękuję. Mordy, tutaj w dwa tysiące trzynastym roku ja, Maras, Dzikus i jeszcze Rafał Kaczmarek we czwórkę. Zaczęliśmy Plecione, mamy rok dwa tysiące dwudziesty, po siedmiu latach zamykamy ten obiekt. No jest to dość przykre, kawał historii tutaj zostaje za nami, ale otwieramy nowy rozdział w historii, także trzymajcie kciuki, aby to wszystko przeszło gładko, żebyśmy od marca ruszyli już z nową jakością, z nowego miejsca, więc łapy w górę mordy i lecimy z tym tematem. Elo!